Na moim świecie pojawiły się portale lodów youtuberów i mamy lody takie jak lód Didiego, lód Pimpka, lód Wojanka i lód Palionka. I nie mogę się doczekać, żeby wejść do tych portali i skosztować każdego z tych lodów, bo jestem ciekawy, czy one są już w sklepach. A wy, jeżeli byście chcieli zobaczyć takie lody w prawdziwym życiu, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Zobaczmy, jak nas dużo by chciało je w prawdziwych sklepach. Ja to na pewno bym chciał zobaczyć mojego lodzika, który jest pomarańczowy z taką super polewą z posypką. Albo lód Pimpka, który ma tutaj jakąś kość i tutaj polewę niebieską i czerwony lód. Lód od Wojana jest nawet ciekawy, ponieważ jest niebieski z polewą niebieską. I Palion też ma ciekawego swojego loda, ponieważ ten lód jest zielony z fioletową albo różową polewą. Jestem mega ciekawy, co to są za smaki. Na przykład to może być smak kaktusowy, albo jakiegoś kiwi, albo jabłkowy też. To może być smak jakiejś jagody, to może być smak truskawki, a to może być smak pomarańczy. No ale dobra, jeżeli chcecie, żebym wszedł do tego portalu, to zostawcie łapkę w górę, ponieważ to jest mój portal i specjalnie go blokuję i wejdę do niego dopiero wtedy, kiedy zostawicie lajka. <laughs> No dobra, widzę, że zostawiliście łapkę w górę, to w takim bądź razie wbiegam do tego portalu. Szarki, a dlaczego ty nie jesteś gotowy do tej walki?
Bo ja stwierdziłem, że po tej kawie jest mi mega niedobrze i muszę didi iść do toalety, dlatego nie zdążę na walkę. Sorry, że cię tak zostawiam.
Aha, no dzięki, zostałem sam teraz na polu bitwy z baleriną Cappuccino. Przecież ja nie mam szans samemu.
No i teraz głupki pożałujecie tego, że tak powiedzieliście. <laughs> Ho, teraz was zniszczę.
Chwila, że co, balerina Cappuccino się tak powiększyła, tym bardziej nie mam z nią szans, przecież ona jest ogromna teraz.
No i oczywiście, że jestem ogromna i teraz ogromnie cię zniszczę.
O nie, bazuka naprowadzająca, przecież ona mnie zabije. O nie, balerino Cappuccino, ale ty jesteś mega silna, więc muszę cię teraz załatwić moimi broniami.
Moimi głupimi broniami, przecież ty nie masz żadnych szans, ty durniu, chodź tutaj.
No w sumie racja, ta broń nawet do niej nie dolatuje, ona sobie bezpiecznie stoi w miejscu.
I będę do ciebie nawalać moimi super, hipernecznymi brońmi. Dobra, teraz idę w takim razie tutaj i zaraz cię rozwalę. Ej, co to wybuchło?
Haha, to są taktyczne miny, które ci nie pozwolą podejść bliżej.
Jak to nie pozwolą? Dobra, w takim razie pożałujesz tego, durniu.
O nie, co ona trzyma w ręce? Chyba znam tą broń, bo mam taką samą i co teraz powiesz?
W takim razie cię niszczę z moich rakiet! O nie, co to? Chwila, wykupiliście inną, nową kawę? No nie, dobra, teraz pożałujecie. Ciekawe, co powiesz na to?
No to ciekawe, co ty powiesz na moją bazukę, która będzie cię namierzała i strzelała do ciebie.
To ciekawe, co powiesz na moją snajperkę! Tylko stój w miejscu, bo nie mogę cię trafić. Ała, dobra, zostaw! Idę teraz, ty durniu. <laughs>
Hahaha, to teraz ty stoisz w ruchomych piaskach. Ej, czemu one cię nie zatrzymują?
Bo ja jestem lepszy. Ej, chwila, gdzie ty jesteś, smarkaczu? Tu Jesteś już po tobie.
Nie, to po tobie, bo mam supersoniczne bronie prosto z kosmosu, których ty nie masz.
To ciekawe, bo to chyba ja mam właśnie te supersoniczne bronie.
No dobra, to i tak ci nic nie da, żebyś do mnie strzelała, bo mnie nie pokonasz, bo jestem najlepszy.
Ej, dobra, chwila, dlaczego ja tracę tyle serduszek? Dobra, ty durniu, już się zbliżam do ciebie i zaraz cię pokonam. Tylko ominę te głupie kaktusy, o nie, nie mogę się już ruszyć tutaj.
Widzowie, udało mi się ją pokonać bez problemu samemu. Myślałem, że nie dam sobie rady bez Szarkiego, ale niestety mój domek ucierpiał i dostałem jedną rakietnicą, więc będę musiał go kiedyś odbudować.
Ej, Didi, co jest? Ty mi rozwaliłeś tu kibel!
To nie ja rozwaliłem ci Szarki kibel, tylko balerina Cappuccina we mnie nie wtrafiła.
No nie wierzę, mój kibel!
Ale ten portal był niesamowity. Ciekawe, co jest z portalu od Pimpka, bo to jest lód truskawkowy z, chyba z polewą luczkową, bo luczek jest niebieski. No dobra, nieważne. Chyba to jest idealny moment, żeby wbiec tutaj. No i przyniosło mnie do pierwszego portalu i on jest mega zabawny, bo według tego emoji muszę zgadnąć, który to jest zwierzak tutaj przebrany. Ej, chwila, tego nie widziałem nigdy. To chyba jest Hopotino Cactusino. <laughs> Nie mam pojęcia, jak się nazywa to, ale dobra. Muszę zgadnąć, który to jest zwierzak po tych emoji, więc na moje pierwsze oko na pewno to nie będzie Tung Tung Sahur ani Bobrito. Też to nie będzie Capybaro Coconino, tylko to raczej będzie... Czekajcie, tu jest tak, krokodyl, samolot i bomba. To mi się wydaje, że to będzie Krokodilo Bambino? Nie, on się nie nazywa Krokodilo Bambino, tylko, tylko Bombardino Krokodilo. I miałem rację, jest zielony ptaszek i teraz muszę zgadnąć tutaj... Ej, chwila, mamy jakąś ninja i kawę. Czy wy widzicie na tym obrazku jakąś kawę, która jest ninją? Bo ja chyba nie widzę. Czekajcie, muszę spojrzeć teraz po kolei. I tutaj jest Cappuccino Assassino? Ciekawe, czy dobrze to wypowiedziałem. Tak, dobrze to wypowiedziałem. I teraz mam Bananino Małpinio. Tylko chwila, tylko chwila, gdzie to jest? Bo to jest delfin, a nie banan. O co tutaj chodzi? Dlaczego to jest emotka małpy, jak tu jest delfin z banany? A nie, czekaj, tutaj też jest. I wydaje mi się, że to jest Chimpanzini Bananini. Czy miałem rację? Tak, miałem rację, to jest Chimpanzini Bananini. O nie, czekajcie, mamy tutaj rekina i mamy niebieskie buty. Czy znacie jakiegoś rekina, który ma niebieskie buty? Bo ja znam. I to jest Tralalero Tralala. Chyba, mam nadzieję, że dobrze to powiedziałem. I tak, powiedziałem dobrze, Tralalero Tralala. Ej, chwila, co to jest? Co to jest za uśmiechnięta buźka i pień drewna? Czy wy znacie jakiś pień drewna? Bo ja żadnego takiego nie znam. I to będzie... Ej, chyba, że to będzie, co to jest? Żabanino, Oponino? <laughs> A może to będzie Delfino Bananino? Nie. Tung Tung Sahur. Tak mi się coś wydaje. No dobra, jeżeli chcecie, żebym wszedł do reszty portali, to zostawcie teraz subskrypcję, bo te portale są niesamowite. Tak samo jak lody od tych youtuberów wszystkich. O, widzę, że zostawiacie subskrypcję i to bardzo dużo, dlatego... Uwaga, wbiegam do loda Wojanka! Na dziwną mapę, ponieważ mam dwie trasy, które prowadzą do tamtych drzwi. I jedna jest mega prosta, którą przejdę bez problemu, a druga jest o wiele trudniejsza, ponieważ będę musiał tym motorem przeskoczyć przez ten płomienny krąg. I bym nie chciał skakać przez ten płomień, bo ja nie potrafię, nie jestem kaskaderem takim. Dlatego wybór należy do was. Jeżeli chcecie, żebym wybrał tą łatwiejszą trasę, to zostawcie łapkę w górę, a jeżeli tą trudniejszą, to zostawcie subskrypcję. Dam wam pięć sekund na pomyślenie, co chcecie mi dać. Czy łatwiejszą, czy trudniejszą? pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. No nie wdaliście więcej subskrypcji tym razem, ale dziękuję tym, co zostawili łapkę w górę. Więc niestety będę dzisiaj kaskaderem i będę skakał tym motorem przez ten ognisty krąg, tylko żeby dostać podpowiedź. Więc uwaga, muszę na spokojnie przejść teraz po tych szybach. Jeżeli się poślizgnę na tej szybie, to wpadnę do lawy. Więc to jest naprawdę ryzykowne. Następnie muszę przejść na ten motorek i doskoczyć na tamtą platformę, przeskakując ten wielki płomień. Mam wielką prośbę do was, zostawcie łapkę w górę dla odwagi, bo to będzie naprawdę ciężkie. trzy, dwa, jeden, skaczę! Ja cię kręcę, udało mi się i to było mega ciężkie, bo motor poleciał dalej, a ja zostałem tutaj. Biedny motorek. Ale teraz muszę się dostać do tamtych drzwi, skacząc po tej trampolinie, więc muszę się naprawdę wysoko wybić, żeby doskoczyć tutaj. I uwaga, skaczę! Teraz muszę zostać na tą platformę. I został teraz ostatni lód i to jest lód palionka. Ciekawe, jak on smakuje i co jest w środku i kiedy on będzie w sklepach. Ale zanim to wszystko, wbiegnijmy tam do środka. Panowie, pełne skupienie teraz. Szarki wam wytłumaczy cały plan napadu na tamten sklep.
Didi, ale ja nie znam żadnego planu.
Jak to, Szarki, nie znasz planu? Przecież miałeś się przygotować. To jest nasz pierwszy napad na sklep i powinieneś wiedzieć, co mamy robić.
No ale ja sobie grałem w Minecrafta całą noc i tak mi się grało, że aż zapomniałem.
Ach, no dobra, to ja wam wytłumaczę po kolei. Najpierw ja wchodzę ze Szarkim do sklepu, robimy obeznanie, co gdzie jest, znajduje się na półkach. Szarki zagaduje sprzedawcę, a ja wykradam dostęp do kamer i wtedy mam podgląd na cały sklep. I przy okazji coś wyciągnę z tego sklepu, okej?
Dobra, Didi, mi ten plan pasuje, może być.
No dobra, to wy tutaj stójcie, a ja idę z Szarkim do sklepu. Tylko Szarki, nie zachowuj się podejrzanie, tak żeby nas nie nakryli.
Dobra, dobra, dam radę.
No dobra, czyli czekaj, pełne skupienie, mamy tutaj komputery, jakieś telewizory, strasznie dużo kamer jest w tym sklepie i nawet są przyciski od youtuberów. Dobra, Szarki, zagadaj tego sprzedawcę, a ja coś stąd zawinę.
Ja mam takie pytanie, chciałem kupić cały ten sklep, tylko zastanawiam się właśnie, jak zdobędę na to fundusze, więc mam parę pytań co do tego.
Szarki zagaduje tamtego sprzedawcę, no to ja wykradam dostęp do tych kamer, bo mam takie specjalne urządzenie i cyk, dostęp do wszystkich kamer już mam. Teraz wypadałoby coś zabrać z tego sklepu, tylko nie mogę z tej części, bo tutaj doktorek coś kupuje. Tak samo nie mogę zabrać tych gier, bo tutaj taki klient obserwuje je, więc może ukradnę ten na cichacza przycisk diamentowy i mogę się stąd wynosić powoli. Ej, Szarki, możemy już wychodzić.
To chodź szybko, wychodzimy.
Tak, żeby nas nie podejrzewali o coś, że ukradłem, bo ukradłem diamentowy przycisk. A więc tak, mam dostęp do wszystkich kamer, więc teraz wchodzi Pimpek i Luczek i mam tutaj przy sobie diamentowy przycisk, co udało mi się tylko ukraść, bo tam dużo jest klientów w tym sklepie.
I plan wygląda tak. Luczek udaje zwykłego klienta, a Pimpek ty kradniesz, tak żeby cię nikt nie zauważył. Możecie już iść, a ja idę na kamerę oglądać, czy tutaj się nic podejrzanego nie dzieje. Szarki, zobacz, Luczek zachowuje się nor- całkiem normalnie i przygląda się tutaj sprzętowi.
No a Pimpek bierze kole z automatu, co on wyprawia?
Przecież on miał kraść jakiś sprzęt, a nie Coca-Colę, która jest darmowa prawdopodobnie.
Ej, ale zobacz, on właśnie bierze jakiś komputer.
Dlaczego on zabrał ten komputer na oczach tego doktorka? Nie mógłże tak robić przecież.
No, oni się totalnie nie nadają i teraz podchodzi po jakieś monitory i jeszcze lodówkę zniszczył.
No nie wierzę w tego Pimpka, przecież ten sprzedawca zaraz wszystko zauważy. Oni już powinni się wynosić z tego sklepu.
No, ale oni biorą wszystko, ja nie mogę, co oni robią?
Nie no, Szarki, oni zdecydowanie tam za długo siedzą w tym sklepie, musimy stąd uciekać we dwójkę. Ej, co robi Palion z Wojanem? Dlaczego oni wchodzą do tego sklepu? Przecież policja już jedzie, słychać sygnały wszędzie.
Nie wytrzymam, didi, oni są beznadziejni, nie nadają się do naszego planu.
Musimy stąd jak najszybciej zwiewać, żeby nas policja nie chyciła. No i miałem rację, Szarki, patrz ile tam jest teraz radiowozów pod tym sklepem i jakiś policjant z jednego wychodzi.
Faktycznie wychodzi i idzie do nich, chyba ich aresztuje.
No nie, tak nie powinno być, nie taki był plan, każdy miał zabrać jedną rzecz i szybko się wynosić, a Pimpek zabrał cały sklep.
Ten ochroniarz didi idzie ich właśnie aresztować, zobacz, wszystkich ich zabiera.
Teraz was aresztuję, chodźcie tu. Jeden, ty idziesz tutaj, ciebie też biorę, więc chodź szybko do kolejnego radiowozu. I co, pieski, zachciało wam się kraść sprzęt? No to teraz lądujecie w więzieniu, biorę was wszystkich. Chodź tutaj. I widzimy się teraz w więzieniu.
Szarki, musimy teraz śledzić te radiowozy i zobaczyć, dokąd ich zawiezie, do którego więzienia.
No to szybko, chodźmy, zanim odjadą.
Ale Szarki, musimy ich ocalić, bo tak być nie może, że oni będą siedzieć w tym więzieniu. Co będziemy oglądać na YouTubie?
No właśnie, musimy przygotować jakiś plan, żeby ocalić Paliona z tego więzienia.
Tylko powolutku chodź za to więzienie i sprawdźmy, jak mu jest w tej celi. Musimy zrobić taki zwiat, bo jak zauważysz, jest tutaj kościotrup w środku. No i ma kibel i też ma umywalkę, no i bardzo dziwne łóżko ma.
No, strasznie dziwnie to wygląda.
Tylko jak ty byś go ocalił z tego więzienia?
Może didi spróbujemy użyć helikoptera.
Helikoptera i co ty chcesz tym helikopterem zrobić? Przecież nic my nie zrobimy w takim bądź razie. Możemy helikopter wziąć do ucieczki.
To świetny pomysł, didi, to zróbmy to.
Nie, Szarki, to jest bardzo głupi pomysł. Powinniśmy się przyjrzeć tej celi i jakbyś się przyjrzał dokładnie, to byś zauważył, że w środku jest dirt i tutaj też jest dirt. Więc musimy iść po super łopatę i możemy się wtedy podkopać i go ocalić stamtąd.
Wow, to jest świetny pomysł, zróbmy to. Przyniosę z domku super łopatę, bo właśnie taką posiadam.
No dobra, Szarki, to przynoś szybko, a ja będę pilnował tutaj strażnika, żeby nie podszedł do Paliona.
Mam, didi, trzymaj! Hop to teraz szybko.
Ej, Szarki, to nie jest żadna super łopata, to jest łopata drewniana, ale dobra, tylko patrz, czy tam nie idzie strażnik.
Dobra, patrzę, didi, ale strażnik na razie stoi tam w miejscu, więc szybko rób to, zanim się dowie.
Dobra, to ja się podkopuję pod więzienie Paliona, ale to jest mega niebezpieczne. Ej, Palion, ps, tutaj możesz przejść i uciec stąd z więzienia. Podkopałem specjalnie ci dziurę. Tylko czekaj, dobra, biegnij szybko, Palion, uciekaj stąd. Ej, to było naprawdę niebezpieczne, co teraz zrobiłem. Włamałem się do więzienia i ocaliłem Paliona z niego.
Wow, udało nam się ocalić Paliona, nie wierzę. Musimy teraz ocalić Pimpka, Didi. I uważaj szybko, bo strażnik tu biegnie.
Dobra, to musimy się gdzieś schować.
O nie, ktoś zrobił odkop do więzienia Paliona. Muszę zrobić dużo lepsze zabezpieczenia, żeby nikt nie został wyciągnięty stąd. Wejdę teraz do celi Wojana i zacznę wszystko zamieniać tutaj na bedrock, żeby nie było żadnego podkopu.
Szarki, musimy ocalić teraz Pimpka.
To może zróbmy podkop w ten sam sposób jak Paliona.
Ale to nie wyjdzie, bo przed chwilą strażnik podmienił wszędzie podłogę i wszędzie jest bedrock na ziemi, więc nie ma szans, że się tam podkopiemy.
To co my teraz mamy zrobić? Może ja zagadam strażnika?
Ej, to jest bardzo super pomysł, więc idź ty zagadać strażnika, a ja wymyślę jakiś plan, żeby się tam włamać.
Dobra, to tak właśnie możemy zrobić, Didi. Idę zagadać strażnika.
No dobra, jak Szarki poszedł zagadać strażnika, przygotowałem do tego specjalnie wytrychy, więc tu jest kłódka strasznie beznadziejna, bo drewniana, więc taką da się szybko otworzyć. Tylko naprawdę trzeba być skupionym, żeby wytrychy nam się nie zepsuły. Trzeba odpowiedni zamek znaleźć, żeby go tutaj przedstawić. To jest naprawdę mega trudne. I teraz wystarczy, że kliknę ten i ostatni i kłódka się otworzyła. I teraz możemy otworzyć te drzwi i Pimpek możesz wychodzić już z tego więzienia i to szybko, tak, żeby się tylko strażnik nie zauważył. No i pobiegł, nawet mi nie podziękował. O nie, strażnik tutaj biegnie, ja uciekam, żeby mnie nie zauważył tylko.
Nie wierzę, ktoś się włamał tutaj do tej kłódki. Muszę dać lepsze zabezpieczenia do Wojana. Mam przyszykowane specjalne drzwi i ustawię tutaj kod, którego nikt nie będzie znał.
Ej, Szarki, ochroniarz postawił w tym miejscu teraz drzwi, które są na kod.
No to nie ma szans, nie dostaniemy się tutaj.
A może spróbujemy go zhakować jak jakiś haker i wpiszemy jakieś randomowe cyfry i się otworzą te drzwi.
No to spróbuj, ale ja nie znam żadnych.
Pisałem jakieś dwa randomowe hasła i nie zadziałało. Może ty masz jakąś kombinację, którą będziesz znał.
Dobra, spróbuję wpisać jeden, jeden, jeden i jeden i nie działa.
Ej, to beznadziejnie. Jak myślisz, co robi ten czerwony przycisk?
Nie mam pojęcia, ale możesz go kliknąć, to zobaczymy.
No dobra, to klikam ten czerwony przycisk. Przeniosło to nas do labiryntu i teraz musimy chyba tutaj odnaleźć hasło do celi Wojana.
No to szybko, odnajdźmy to hasło, ja już chcę stąd wyjść.
Ja, o, znalazłem pierwszą skrzynkę.
Dobra, mam, jest tutaj coś takiego, nie wiem, co to może znaczyć.
Jest to zero, ale pytanie, które to jest zero? Czy pierwsze, czy drugie, czy ostatnie?
Nie wiem, Didi, chodź, szukamy dalej.
Tylko gdzie te skrzynki są poukrywane? Ja tu naprawdę nie potrafię niczego znaleźć. Ja się chyba zgubiłem, bo znalazłem skrzynkę, ale nie wiem, czy już w niej byłem. Szarki, ja naprawdę nie wiem, gdzie jestem. Mam nadzieję, że zaraz coś szybko znajdziemy. Znalazłem kolejną skrzynkę, a w niej było zero kolejne, więc ciekawe, jakie to hasło będzie.
Nie, Didi, nie znalazłem nic, ale szukam cały czas.
No to szukaj lepiej, bo ja też mam problem, żeby znaleźć te skrzynki z hasłem.
Znalazłem skrzynkę, ale jest pusta, więc musiałeś tu być.
O, znalazłem kolejną skrzynkę.
A w niej była dwójka, została nam tylko ostatnia skrzynka do znalezienia chyba.
Chodź, Didi. Oj, mam skrzynkę, zobacz, i jest tutaj jeden.
Ej, to pytanie, jakie hasło teraz będzie, bo mamy to w ogóle niepoukładane. Dobra, Szarki, mamy zero zero dwa jeden. Jak myślisz, jakie to będzie hasło?
Nie mam pojęcia, spróbuj wpisać.
Wpisuję teraz ostatnią kombinację dwa tysiące jeden i udało mi się otworzyć te drzwi, Wojan, możesz wychodzić stąd. Tylko czekaj, otworzę ci je znowu. Dobra, on już uratowany, Wojan. Teraz nam został jeszcze do uratowania Luczek.
E, znowu ktoś tutaj się włamał, przecież te drzwi miały być pilnie strzeżone, nie wierzę w to. Teraz nikt stąd Luczka na pewno już nie uratuje, ponieważ stawiam tutaj kamerę i wszystko będę widzieć.
Spokojnie, Luczek, zaraz ciebie ocalę. Ocaliłem już Pimpka, Wojana i Paliona, więc zaraz ciebie też ocalę bez problemu.
Ej, dzieciaku, to ty tutaj ratujesz wszystkich youtuberów?
Tak, to ja już się przyznaję, przepraszam, nie chciałem być taki.
No to w tej chwili idziesz tutaj do celi.
No nie chcę, panie ochroniarzów, tam wchodzić, tam jest niebezpiecznie.
Chodź.
No dobra, wchodzę do tej celi. No nie, jestem teraz w celi Wojana, ale na pewno on musiał mieć coś tutaj ukrytego, tak żeby stąd uciec, bo każdy więzień kopie dziurę w swoim więzieniu, tak żeby się stąd wydostać, więc może gdzieś obok tej toalety. Trzeba sprawdzić, czy nie ma tutaj jakiejś dziury obok tej toalety. O nie, wpadłem! Tak myślałem, że tu będzie dziura. I przede mną są jakieś drzwi i chyba Wojan chciał uciekać tym tunelem, ale coś mu przeszkodziło. Więc sprawdźmy, co jest za drzwiami. A za tymi drzwiami jest parkour i to dwa rodzaje parkura. Mega jeden prosty i jeden mega trudny, gdzie trzeba skakać po lodówkach i jakichś umywalkach czy wannach. Więc widzowie, jeżeli chcecie, żebym poszedł tym łatwiejszym parkurem, to zostawcie subskrypcję. A jeżeli chcecie, żebym poszedł tym parkurem, to zostawcie łapkę w górę i zobaczymy, czego więcej zostawicie. No nie, zostawiliście więcej łapek, więc muszę iść tym trudniejszym parkurem. Ja tu chcę ocalić ludzka, a wy mi tak pod górkę robicie, to jest niesprawiedliwe. Ale no dobra, bez problemu chyba przyjdę ten parkur na tych ciężkich przedmiotach. Bo on w sumie nie jest aż taki trudny, tylko po prostu te bloki są inne. I teraz muszę skoczyć na wannę i znowu na kibel. Jak dobrze, że nikt tutaj nie robił wcześniej kupy. No i teraz na łóżko i z tego łóżka muszę jakoś doskoczyć tam na górę. Ciekawe, co jest za tymi drzwiami. Dobra, wchodzimy i ciekawe, co tutaj jest. No nie, to jest ten ochroniarz z więzienia.
Haha, nigdy mnie nie pokonasz, chodź tutaj.
Muszę cię pokonać, żeby ocalić Luczka, więc nie masz szans, że ty wygrasz tą bitwę. Ała, jak ty mocno mnie bijesz! Przestań tak bić mocno!
Nie, nigdy cię nie zostawię, trzymaj tu, a masz! Zaraz wpadniesz do lawy.
Haha! To ty wpadniesz do lawy, bo właśnie giniesz! Muszę o...
Nie, dobra, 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 poddaję się, poddaję się.
To za beznadziejny ochroniarz więzienia, który się poddaje podczas walki.
A, dobra, dobra, trzymaj ten klucz do celi i mnie zostaw.
Czekajcie, czy ja właśnie dostałem klucz do celi Luczka? Chodźmy go